Rozmawiamy z Dariuszem Sękiem po jego występie na gali w Olsztynie. Jak wiemy, dostałeś kontuzji, masz rozcięty łuk brwiowy. Przybliż nam trochę sytuację, jak do tego doszło.
A więc no od pierwszej rundy poczułem, że go trafiłem. Zarzuciło go troszeczkę, no i poleciałem do przodu, chciałem go już wykończyć w pierwszej rundzie, on ze strachu zgiął się, no i uderzył głową w mój łuk brwiowy, no. No poczułem już ciepło na policzku, to już wiedziałem, że łuk brwiowy pękł, no i no niestety. I sędzia nie pozwolił mi dalej boksować. No prosiłem go, mówiłem, żeby chociaż puścił mnie do końca tej rundy właśnie, że postaram się go skończyć, no ale no nie dał się uprosić razem z lekarzem i ogłosili jak na razie techniczny remis.
Po walce chyba wybrałeś się do szpitala na szycie, z tego co widzę, zgadza się?
Tak, no założyli mi 3 szwy, także no myślę, że niedługo się zrośnie, no zobaczymy, jak to będzie się właśnie goiło wszystko, no. Trener mówił, że będą składać protest oczywiście, że będą chcieli, żeby walka była jako nieodbyta, no bo oczywiście no ja wygrywałem jeszcze, tak jak mówię, kurczę, no mógłbym go skończyć w tej pierwszej rundzie, no ale nie dali mi szansy.
No właśnie, bo chyba troszeczkę szkoda byłoby psuć sobie rekord remisem, prawda? Zwłaszcza że rywala miałeś podłączonego i pewnie ta walka długo by nie potrwała.
No tak, dokładnie, no szkoda by w ogóle, żeby w bilansie wyglądał remis z takim zawodnikiem, on miał kilka przegranych, a z takimi zawodnikami się nie remisuje. Ja wiedziałem, że już jeszcze w pierwszej, no max w drugiej rundzie już by nie dotrwał, no i szkoda by było właśnie, jeśli by tak to zostawili.
Chciałbyś spotkać się z nim w rewanżu, czy raczej uważasz, że to nie ma sensu?
Myślę, że to nie ma sensu, no jeśli on był już w pierwszej rundzie podłączony, no to myślę, że teraz też bym to zrobił w pierwszej rundzie, także teraz myślę nad jakimiś innymi przeciwnikami, bo w półciężkiej wadze czuję się bardzo dobrze i jestem pełen mocy, no i myślę, że będą dobre walki.
Zdarzyła ci się kiedyś taka kontuzja, nie wiem, na ringach amatorskich, czy bo na zawodowych chyba sobie nie przypominam, żebyś tam jakieś problemy z łukiem brwiowym miał.
W zawodowym to pierwszy raz jak na razie, no i w amatorstwie miałem raz tylko delikatnie rozcięty, no ale to nie było nic takiego właśnie ostrego tak jak teraz, no tutaj są walki bez kasków, trzeba uważać, no. Wazeliną miałem nasmarowane łuki brwiowe, no ale to niestety nic nie pomogło, bo to były dosyć mocne uderzenia.
Ile czasu się taka kontuzja będzie goiła, aż wrócisz do pełni zdrowia?
No nie wiem, miała być gala na następny miesiąc, no ale raczej na tej gali nie wystartuję, no i myślę, że 3 tygodnie trzeba liczyć. Po tygodniu mam zdjęcie szwów, no i jeszcze 2 tygodnie do pełnej regeneracji tej rany właśnie, żeby to się nie rozchodziło podczas sparingów, no i myślę, że będzie dobrze, na mnie się to szybko goi wszystko.
A jak ci się podobała atmosfera na hali, bo chyba to zrobiło wrażenie, prawda? Pełna hala ludzi, do tego fajny doping, także w sumie chyba było warto wyjść i spróbować powalczyć.
Oczywiście, no tutaj gala bardzo, bardzo dopisała, była praktycznie pełna hala. Ode mnie z Tarnowa też przy kilku chłopaków przyjechało, mieli drogę 500 kilometrów po nas, także jestem im wdzięczny za to, no i naprawdę bardzo fajnie się, krótko, <laughs> krótko się boksowało, ale bardzo fajnie.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.